Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj chciałam Was zaprosić na kolejny odcinek z gadżetem. Tym razem będzie to oczyszczacz powietrza marki Philips. Jest to takie podsumowanie tego, jak mi się sprawdził przez ostatnie 2 tygodnie, czy polecam Wam, czy też nie. Ja od razu na wstępie zaznaczę, że jest to materiał troszeczkę sponsorowany, ponieważ ja tego urządzenia nie kupowałam, a dostałam po prostu do przetestowania, ale możecie być pewni, że jak zwykle moja opinia będzie jak najbardziej rzetelna i szczera, obiektywna. Także zapraszam Was do podsumowania. To urządzenie, to tak jak wspomniałam, jest oczyszczaczem powietrza, który nie tylko oczyszcza otoczenie, ale również zapewnia nam nawiew chłodnego powietrza. Jest to Philips AMF 765/10 2 w 1. Jest to dokładnie Air Performer. To, co może Was na samym wstępie interesować, ile to kosztuje? Dużo. Niestety dużo. Myślę, że to jest dość duża wada też tego produktu, ponieważ dostaniemy go za kwotę powyżej 2000, czyli mniej więcej 2200. Niemniej jednak jest to nowość na rynku i jest naprawdę, wizualnie musicie przyznać, że jest przepiękny. No i nie tylko mamy tutaj funkcję oczyszczania, ale tak jak wspomniałam, mamy również tutaj funkcję nawiewu. Nie mamy tutaj funkcji nawilżania i to, co od razu wspomnę na samym początku, jest bardzo ważne, żebyście nie wstawiali tego oczyszczacza do pomieszczeń, w których jest wilgoć, czyli nie może być to basen, nie może być to łazienka, nie może być to, nie wiem, taras na zewnątrz, ponieważ no, urządzenie to, jakby nie patrzeć, jest urządzeniem elektrycznym, no i może nam się zniszczyć. To, co szczególnie wyróżnia markę Philips w tym przypadku, jest to, że mamy tutaj szczególny filtr, który jest dostępny tylko tu. Jest to filtr Nano Protect HEPA oraz filtr węglowy, czyli mamy tutaj wielokrotne oczyszczenie, a dokładnie jest to oczyszczanie powietrza trzyetapowe. Pierwsza warstwa filtra wyłapuje takie największe zanieczyszczenia typu sierść kotów, psów, po prostu sierść zwierząt plus ewentualnie kurz. Druga warstwa Nano Protect HEPA wyłapuje takie alergeny, jak również pyły tworzące smog, w skład których wchodzą właśnie pyłki roślinne, możemy jakieś czynniki odzwierzęce, zarodniki pleśni, zarodniki grzybów, jak również mikroorganizmy do średnicy 3000 mikrona. No i mamy trzecią warstwę, tą węglową, która pochłania brzydki zapach, sprawia, że to nasze powietrze jest bardziej oczyszczone, no i możemy otaczać się naprawdę przyjemnym otoczeniem. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, no to jak wiecie, oczyszczacze są świetnym rozwiązaniem, szczególnie dla alergików, dla małych dzieci, jeżeli chcemy, żeby po prostu w naszym mieszkaniu było świeżo i czysto. I sobie przetestujemy, czy to w ogóle działa, ponieważ przygotowałam sobie świecę i zapalimy, zobaczymy, czy ta wielkość tutaj zanieczyszczenia wzrośnie po jej zgaszeniu i jak szybko urządzenie oczyści pomieszczenie. Jeżeli chodzi właśnie o wielkość pomieszczenia, w którym możemy używać tego urządzenia, to jest do 32 metrów kwadratowych. I to jest tak naprawdę największe pomieszczenie, w którym to urządzenie sobie poradzi i w którym bez problemu oczyści powietrze, które nas otacza. Jeżeli chodzi w ogóle o współczynnik oczyszczania powietrza, wynosi on 270 metrów sześciennych na godzinę. To, co jeszcze warto wspomnieć, to to, że te filtry NanoProtect HEPA są o tyle lepsze od tych tradycyjnych filtrów HEPA, że mają ładunek elektrostatyczny, który automatycznie przyciągają do siebie te wszystkie zanieczyszczenia, zapachy, alergeny, pyłki i zarodniki, mikroorganizmy i tym podobne. Wszystko to, co też wymieniłam Wam chwilkę wcześniej. Jeżeli zastanawialibyście się, jak głośne jest to urządzenie, no to tutaj Was uspokoję, ponieważ najgłośniejszy dźwięk, który wydobywa się z tego oczyszczacza, jest to 47 dB, natomiast najniższe to jest tylko 20 dB, to jest naprawdę dźwięk porównywalny z szeptem. Możemy ustawić sobie kilka prędkości nawiewu, od 1 do 10. Mamy tutaj też taki tryb nocny, mamy funkcję turbo, jak również funkcję automatyczną. I ja właśnie ją mam ustawioną. Jeżeli wciśniemy tutaj guzik na panelu, to urządzenie nam się włączy. Mogliście usłyszeć taki dźwięk. I tutaj mamy panel. Wszystko będziecie doskonale widzieli potem już w przebitkach, który Wam wyświetla obecną ilość tak naprawdę zanieczyszczeń, no, wielkość zanieczyszczenia. I tutaj przede wszystkim możemy posiłkować się kolorem. W tym momencie mamy kolor niebieski, jest to dobre zanieczyszczenie, że tak powiem. Czyli w pomieszczeniu jest mało tych wszystkich alergenów, pyłków i tym podobne. Jak widzicie, urządzenie się obraca, jest ono obrotowe, dzięki czemu też to powietrze, ten nawiew rozchodzi się równomiernie. Nie mamy też tutaj łopatek, czyli to powietrze jest, ten strumień powietrza jest taki jednolity, a nie jest taki uderzeniowy. Tak jak mówiłam, możemy sobie regulować prędkość.
Nawiewu i możemy to robić dzięki dwóm rzeczom. Po pierwsze, możemy sobie ściągnąć aplikację na telefon. Ja nie będę ukrywać, że tego jeszcze nie zrobiłam i wtedy możemy właśnie za pomocą aplikacji sobie włączyć to urządzenie, zweryfikować to, co się dzieje w pomieszczeniu, czyli wielkość zanieczyszczenia. Też urządzenie jest na tyle inteligentne, że wyłapuje raz, że samo automatycznie wyłapuje wielkość tego pomieszczenia, wielkość zanieczyszczeń, temperaturę, którą notabene też Wam wskazuję, jak również to, co dzieje się na zewnątrz. Czyli jeżeli na zewnątrz jest duże zanieczyszczenie, mam otwarte okna, to z automatu on będzie troszeczkę lepiej działał, wyłapywał te wszystkie zanieczyszczenia. Drugą rzeczą jest pilot. Pilot, dzięki któremu możemy zwiększać właśnie i prędkość, możemy zmieniać ustawienia obrotów, bo tak jak mówiłam, obraca się do 350 stopni, jeżeli naciśniemy raz, to mamy tu 45 stopni, potem 75. Możemy ustawić timer, możemy w ogóle zmienić też nawiewy. Naprawdę ten pilot jest bardzo fajny. Do tego, co jest, on jest na baterię. To, co jest fajne, on na górze ma, tu na czubku wy tego już nie widzicie, ale też Wam pokażę, magnes. Czyli bez problemu możemy sobie, słyszycie, że sobie kładę, bez problemu możemy sobie tego pilota odłożyć i nic nam się nie dzieje. Ja teraz zwiększę prędkość nawiewu. Tutaj mamy w tym momencie jedynkę. Widzicie, jest praktycznie cicho. Nic się nic nam nie hałasuje, więc na spokojnie na pewno będziemy mogli przespać noc. Maksymalna prędkość to jest 10. No i tak jak słyszycie, już to urządzenie czuć, słychać, ale też czuć, bo nawiew jest dość mocny, jak możecie zauważyć po moich troczkach od bluzy. No już jest taki bardzo, bardzo intensywny, ale to powietrze mimo wszystko, ja to trochę zmniejszę, żebyście słyszeli. Mimo wszystko ten nawiew jest bardzo przyjemny i nie jest jakiś uciążliwy, który by nam bardzo utrudniał, nie wiem, spanie czy nie wiem, przebywanie w danym pomieszczeniu. Szczególnie, że zbliża się lato i na pewno będzie <laughs> bardzo gorąco, więc będziemy oczekiwać tego schłodzenia. Więc tutaj mamy funkcję 2 w 1. Nie dość, że nam schłodzi pomieszczenie, więc już nie musimy się martwić wentylatorami czy klimatyzacją, tylko mamy taki oczyszczacz, który dodatkowo nam oczyści powietrze wokół nas, no bo wiadomo, jednak ten okres, kiedy jest ciepło, powoduje, że otwieramy okna, częściej wietrzymy w tym mieszkaniu, więc tych zanieczyszczeń wokół jest dużo, dużo więcej. To, o czym jeszcze Wam nie wspomniałam, w trybie nocnym urządzenie dostosowuje Ilość światła, która dociera i po prostu ten panel, ponieważ on cały czas nam coś wyświetla, przyciemnia, czyli to światło też nie będzie nam przeszkadzało w spokojnym śnie. Jeżeli zastanawialibyście się teraz, no okej, super, mamy okres, urządzenie może fajne, ale mamy taki okres, gdzie ceny za prąd są olbrzymie, nie musicie się tym martwić, ponieważ urządzenie jest energooszczędne i zużywa tylko 40 W. To jest tak naprawdę mniej niż zużywają takie tradycyjne żarówki i do tego też jest w funkcji automatycznej. On pracuje tylko wtedy, kiedy czujniki wskażą mu, że to jest wymagane. Czyli do momentu, dopóki nie oczyści tego powietrza na tyle dobrze, że powiedzmy ten wynik będzie satysfakcjonujący, obecnie mamy 0,05, no to to urządzenie będzie pracować. Kiedy już osiągnie ten etap, ten poziom zadowalający dla urządzenia, dla tej sztucznej inteligencji tak naprawdę, no to on będzie sobie, kiedy już go osiągnie, to po prostu się będzie wyłączał. Dzięki temu też będzie zaoszczędzał nam prąd. To, o czym Wam jeszcze nie wspomniałam, to warto sobie ściągnąć tą aplikację Aera Plus. To jest nowa aplikacja, wcześniej była Clean, nie pamiętam już dokładnie jak się nazywała, ale w każdym razie skupcie się na tym R+, bo tak naprawdę ta aplikacja też super działa z takimi urządzeniami jak Alexa czy Google Home, więc jeżeli macie w swoich mieszkaniach takie urządzenia, takiego asystenta poleceń głosowych, to jak najbardziej też będziecie dzięki niemu mogli korzystać z tego oczyszczacza marki Philips. Ja go teraz wyłączę pilotem, możecie od razu usłyszeć dźwięk, który zostanie wydany. I urządzenie się z automatu wyłączyło, ono się nie nagrzewa. Tutaj z tyłu są właśnie te filtry. No niestety kamerę też tak mam ułożoną, ale będę Wam teraz wrzucać zbliżenia. Wystarczy pociągnąć osłonkę, zdjąć ją i mamy już dostępne filtry. O, proszę bardzo, to są właśnie filtry. Urządzenie też wskazuje nam moment, w którym należy już te filtry wymienić, kiedy one są już na tyle zanieczyszczone, że po prostu nie będzie dobrze nam działało to urządzenie. Wiadomo, że to jest tak samo jak na przykład z odkurzaczami. Jeżeli mamy już przepełnione te pojemniki, no to wiadomo, że one już nie ciągną i bardziej w sumie wydalają ten kurz, niż oczyszczają powietrze. No tak samo jest z takimi oczyszczaczami. Chodzi nam o to, żeby dobrze działał, a nie nam cokolwiek psuł. Wystarczy tylko sobie wsunąć potem bez najmniejszego problemu te filtry i nałożyć ponownie tak naprawdę osłonkę.
I teraz Wam włączę urządzenie i sprawdzimy. Bardzo szybko się włącza. Mamy teraz kolor niebieski i on sprawdza ilość tych cząsteczek, które są wokół nas. Sprawdza, automatycznie wychwytuje, czy należy włączyć już oczyszczanie, jak duże i tak dalej. Poczekam, aż on sobie bez problemu uruchomi się prawidłowo. I ja odpalę teraz świeczkę i sprawdzimy, czy się zmieni. O, mamy już. Świeczka jest. Oczywiście on zanieczyszczenia wyłapuje od strony filtra, więc zdmuchnę teraz świeczkę w kierunku właśnie filtra. I też potem na zbliżeniach będziecie mogli zobaczyć, jak szybciutko automatycznie zmienia nam się wartość tutaj wyświetlacza. I on teraz będzie sobie fajnie się oczyszczał. I właśnie już mamy zmieniony kolor na taki aż purpurowy, fuksjowy, mamy 43. I te zanieczyszczenia, ten zapach, ten dym cały czas do urządzenia dolatuje, przez co właśnie ta wartość cały czas rośnie. Jeżeli też się zastanawiacie, czy mamy tutaj łączność Wi-Fi, jak najbardziej tak. Samo urządzenie też jest dość ciężkie, ponieważ waży ponad 7 kg, dokładnie 7,3, a jeżeli chodzi o jego wysokość tak w całości, to jest 106 cm, czyli też jest dość wysokie. Ale musicie przyznać, że ten design jest naprawdę bardzo ładny. Urządzenie nie rzuca się jakoś mocno w oczy. Fajne jest też to, że może się ładnie komponować z meblami. Mi się bardzo podoba ten wywietrznik z dziurką. Ale troszeczkę chyba takim największym minusem dla mnie jest właśnie jego waga oraz ta wielkość. Aczkolwiek bardzo ładnie komponowuje się w mieszkanie, bardzo ładnie komponowuje się w otoczenie, jakoś tak bardzo nie odstaje. Osobiście już podsumowując, przechodząc właśnie do podsumowania, ja bardzo Wam polecam oczyszczacze powietrza, szczególnie w tym okresie wiosennym, letnim, kiedy mamy najwięcej pylących traw, drzew, kiedy jesteście alergikami, wasze dzieci są, albo macie w ogóle małe dzieci i chcecie, żeby w otoczeniu powietrze było czyste, to jak najbardziej zachęcam Was do zakupu takiego oczyszczacza. To, co zdecydowanie przemawia na korzyść Philipsa, to jest ten filtr Nano Protect HEPA, który jest, tak jak Wam powiedziałam, filtrem wielofunkcyjnym i oczyszcza nam powietrze ze wszystkiego tak naprawdę. Uważam, że oczyszczanie pomieszczenia do 32 metrów kwadratowych też jest bardzo dużym tak naprawdę zasięgiem i nie musimy się tutaj przejmować, że będzie coś nam źle oczyszczone, na przykład przy smażeniu od razu pozbędziemy się tych zapachów.
Te filtry też nam na długo starczają, nie jest prądożerny, nie jest głośny, mamy od razu nawiew, więc no akurat w naszym przypadku zarówno ja, jak i Maciek, jak i nawet Pancake, wszyscy jesteśmy alergikami i dla nas takie urządzenie jest po prostu wybawieniem. Naprawdę, ze swojej strony bardzo serdecznie Wam to urządzenie polecam. Myślę, że marka Philips tym razem również stanęła na wysokości zadania i przedstawia nam super produkt wraz ze sztuczną inteligencją, który ma ułatwić nam życie, a dodatkowo będzie nam oczyszczał powietrze, jak również je schładzał. Ja ze swojej strony bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że taka recenzja jest dla Was przydatna. Pamiętajcie proszę o subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku.